No i masz teraz. Przyszłem na ulicę i mam czkawki. A ty przestań mnie nagrywać.
No, przestań mnie nagrywać.
Zobaczcie, chłopacy. Mam lokalne papierosy Diana, który was reflektuje. Halo, bracie. Może zapalisz? O, niestety skończyłem. To wywalę. Paczkę.
Trzeba było na balkon.
Sprawdzam. Okazuje się, że nie mam kluczy. A, a nie.